Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep Jaskinia Trolla w Rybniku. Chłopaki oferują spory asortyment. Zapraszają do zakupów lokalnie, jak i przez stronę www. Na hasło Wojtek czyta całość z wielkich liter pisana razem, dostaniecie dodatkowy rabat www.jaskiniatrolla.pl. Cześć, witajcie, jestem Wojtek, ponieważ dzisiaj były był już regimental standard, to ty jeszcze teraz dzisiaj parę LZKM-ów. Legion Herbu na początek, to zakon o nieznanych początkach i fundacji, to zaczyna być takie już trochę denerwujące i nużące, prawda? Nikt nie, wie, nie wiedział skąd przybyli, nie wiedział co się dzieje, działo z nimi, owiane tajemnicą. Ach, dobra, nieważne. Nieznanych początkach i fundacji, oprócz samego faktu istnienia zakonu, na jego temat nie wiadomo niemal nic. Pancerze wspomagane są białe. Obramowanie na ramienników oraz na pierśnika jest u nich ciemnoczerwone, a kwila imperialist na ich napierśnikach jest ciemnożółte, ciemnoczerwony. Symbol specjalizacji widnieje na ich prawych ramiennikach Biała cyfra z niskiego gotyku w centrum symbolu specjalizacji wskazuje na numer oddziału. Barwa lewego nakolannika wskazuje u nich na numer kompanii, zgodnie z kolorystyką sugerowaną przez kodeks. Symbolem zakonu jest ciemnoczerwona, heraldyczna linia, odwrócona kwiatem do dołu na białym tle. O, jacyś romantycy. Ostrza zemsty to kolejny zakon, Zakon jest w całości złożony z kosmicznych Marines Primaris i powstał na bazie genoziarna Mrocznych Aniołów. Oho, to ci heretycy. W czasie Fundacji Ultima w 999 roku 41. milenium był to pierwszy zakon Primaris stworzony z genoziarna Liona el johnsonona ehm, Tak, El-Jonsonon, Lionel L. L., L. L. Johnson. Mimo bycia relatywnie młodym zakonem, ostra zemsty cieszą się reputacją nieustraszonych, nieustępliwych obrońców, co wielu obserwatorom przypomina styl walki ich starożytnego praprzodka. Jednocześnie zakon nie, nie jeden raz wykazał się przy idealnie zorganizowanych i przeprowadzonych kontratakach. Po zakończeniu się Fundacji Ultima Ostra Zemsty walczyły u boku prymarchy Robutona Julimona, w czasie dobra się no, Robutą Julimą, Robuta Guillimana, w czasie jego krucjaty Indomitus. Służąc sprawie imperium z wielkim oddaniem, zakon wiele poświęcił na rzecz krucjaty i wyzwolił tuziny imperialnych światów, jednocześnie niszcząc wiele razy więcej tych planet, dla których na zbawienie było już zdecydowanie za późno. Eee, ich operacją przewodziła jedna myśl wykorzenianie upadłych. Ostrza zemsty postrzegały krucjaty jako sposób na pozbawienie wielu swoich zdradzieckich braci kryjówek i bezpiecznych przystani, bez których musieliby się ujawnić. Jakie są słynne kampanie, w których brali udział? Wojna Bestii, data nieznana, to jest 42. milenium. Ostrza zemsty wysłały dwie pełne kompanie do obrony strategicznie położonego świata. Wigilus przed atakami Zinos i sił chaosu w czasie wojny Bestii. Siły zakonu walczyły w tej kampanii w odosobnieniu od innych sił Imperium, obejmując kontrolą północną część regionu Dontori Hivesproul. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku innych zakonów nierozgrzeszonych, ostrze nierozgrzeszonych, tak wiadomo, bo to heretycy mają rozgrzeszone i nierozgrzeszone, ostrze zemsty zorganizowały swoje siły na wzór zakonu mrocznych aniołów. W ich zakonie można nawet znaleźć odpowiedniki dobrze znanych z zakonu ich starszych braci kompanii weteranów, Skrzydła Śmierci i Kruczego Skrzydła. Dodatkowo zakon utrzymuje własny wewnętrzny krąg, którego członkowie posiadają wiedzę na temat istnienia upadłych i prawdziwych wydarzeń, które doprowadziły do upadku Kalibanu. Ostrze zemsty noszą ziem, ciemnozielone pancerze wzoru Mark X, czyli Mark X, e, w zależności jak to tam czyta, jak to się tam wden, e, chcąc upamiętnić zakon swoich starszych braci Mrocznych Aniołów. Ich naramienniki są białe, a kwila imperialista na pierśnikach jest czerwone, oznaczenia specjalizacji i przynależności do oddziału są u nich e, czarne, Symbol specjalizacji widnieje na prawym naramienniku, podczas gdy lewy zajmuje ikonografia zakonu. Heraldyka na prawym kolanie wskazuje na przynależność do kompanii. Ostrza zemsty wykorzystują taką samą heraldykę dotyczącą kompanii bitewnych, co ich progenitorzy i inne zakony nierozgrzeszonych. Symbolem zakonu jest stylizowana czarna heraldyczna tarcza na białym tle, na której dodatkowo umieszczono biały miecz skierowany czubkiem ostrza w dół. Kolejnym zakonem są smoki krwi albo krwawe, no, no krwiste smoki, blood dragons, czyli krwawe, no nie wiem, smoki krwi, krwawe. Krwiste, soczyste, jak steki. Smoki krwi to zakon będący sukcesorem krwawych aniołów stworzony w czasie nieznanej fundacji. Dzisiaj tak śmieszkuje, haha, ha, prawda? Mm, nazwa zakonu smoków krwi budzi w galaktyce więcej strachu niż szacunku. Sylwetki ich przerażających desantowców nie są symbolem zbawienia Imperatora, a raczej nieuchronnej zagłady. Jako, że smoki krwi nie dbają o przetrwanie obywateli Imperium, zamiast tego obchodzi ich jedynie totalna eksterminacja przeciwników Imperatora. Marii z tego zakonu wierzą, że imperator i tak ochroni dusze niewinnych, jednocześnie niszcząc wszystkich złoczyńców. To tak jak kiedyś w myśl zasady, nieważne czy wróg, czy, czy, czy sprzymierzeniec, zabijać, bo tam już ten pan rozpozna swoich, tak? By, było takie hasło. Smoki krwi noszą ciemnoczerwone pancerze o czarnych obramowaniach na ramienników, a kwila imperialist na ich ramiennikach jest złote, Podobnie jak ich progenitorzy, smoki krwi wykorzystują heraldykę opartą na symbolu kropli krwi. To do, do identyfikowania kompanii ów symbol widnieje na ich prawych na ramiennikach. Lewe naramienniki zajmuje zaś ikonografia zakonu, heraldyka na lewym na kolanniku wskazuje na numer oddziału. Symbolem zakonu jest czarna głowa smoka, z, której, e, z którego paszczy spada pojedyncza kropla jasno-czerwonej krwi. Cały symbol jest umieszczony na czerwonym tle. No i w ten sposób dotarliśmy do końca dzisiejszego, krótszego odcinka. Ja dziękuję Wam bardzo. W następnych dostałem od Dawida kolejne, kolejną porcję LZKM-ów, które są już nieco dłuższe. Jest tam więcej historii, więcej ciekawostek. Tak więc każdy odcinek będzie osobnym, osobnym opisem, osobną charakterystyką zakonu. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć. Wejdź na Patreon i wesprzyj projekt.